Witam na moim beznadziejnym kanale. Razem z tym debilem kamerzystą. Kamerzysta, co ty robisz? Yy, z kamerzystą? Wynajęliśmy melinę. Zapraszam. Cicho, to jest na kanał. Yy, to jest, to jest nasza piękna melina. Światełkiem pokoju. O Jezu. No, to zapraszam kamerzysto, zapraszam. Chyba, chyba trzeba będzie powtórzyć to ujęcie. Dobra, o kuźwa, jak jest ciemno teraz. Rozjaśnij mnie. Co jest, kamerzysta? Proszę, to jest nasza me... O kuźwa, <laughs> ale dupo. To jest nasza piękna łazienka, która ma taką zaawansowaną funkcję mycia, jaką jest... Co to jest? No co, co wzruszasz ramionami? Kamerzysta! To, to jest ten, to jest, yy, znaczy ten. To jest tak zwane luksusowe poidełko, którego robi się tak. Yy, wracając. To jest piękne lustro, ale wam go nie pokażemy, bo jest beznadziejne. Pokaż tego iPhone'a, biedaku, dawaj to. Dawaj ten telefon. Pa jaki, pa jaki, kurde, nie widać. Pa jakie lustro. To jest, yy, no to dlatego, bo to nie działa. O, działa! Dobra, to zostawiamy to. To jest piękna szafa, która, która wydaje bardzo fajne dźwięki. Dobrze, zapraszam was dalej. Tu jest piękny, luksusowy apartament z pięknym telewizorem. AMOLED Q L E D T V od Mantis Ranty. Tak, działa. To cacko wyciąga jeden amperogodzinę na sekundę. Dokładnie. Tutaj mamy lampkę, która jest... O kuźwa. Która, która jest niedziałająca już. A tam mamy scam. Kamerzysta, pokaż to. Tu pisze, że jest free Wi-Fi. Dupa nie free Wi-Fi. To jest płatne Wi-Fi, a tak naprawdę nie Wi-Fi. Do widzenia.